Gościem Radia Katowice w środowy poranek jest dyrektor Caritas Diecezji Sosnowieckiej ksiądz Tomasz Folga. Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Ukraina to temat, który towarzyszy nam każdego dnia od niemal 3 miesięcy. Mówimy o tym, co dzieje się za wschodnią granicą, ale też o tym, jak wygląda sytuacja osób, które z kraju ogarniętego wojną uciekły właśnie do Polski. Mnóstwo uchodźców mamy w województwie śląskim i pomagamy im na wiele sposobów, o czym też informujemy. Kiedy ostatnio rozmawiałem z księdzem, mówił ksiądz o obawach dotyczących chęci wsparcia Ukraińców, że ten zapał Polaków nieco przygaśnie z czasem. Co dziś można o tym powiedzieć?
No myślę, że to się sprawdza. Myślę, że chodzi tutaj głównie też o takie wsparcie, na którym nam zależało długofalowe. Głównie chodzi o żywność. Tej żywności jakby jest coraz mniej. Myślę, że jest mniejszy zapał również i firm czy sieci, które nas do tej pory wspierało. Myślę, że Polakom też jest coraz trudniej od chociażby rosnąca inflacja, a więc każdy już ten grosz ogląda jakby dokładniej. No niemniej jednak muszę powiedzieć, że jesteśmy też pod wrażeniem jakby tej sytuacji w naszej diecezji, bo do tej pory, odkąd uruchomiliśmy taki punkt wydawania żywności dla uchodźców, to jest on codziennie od poniedziałku do piątku otwarty. No i tych osób przybywa.
Tych osób zgłasza się coraz więcej po pomoc.
Tak, można by powiedzieć, że zaczynaliśmy od jednej palety dziennie żywności, która była wydawana. Natomiast w tej chwili to już są 3 palety żywności, no i 450 osób, które codziennie przychodzą.
Jakie, księże dyrektorze, jest teraz aktualnie największe zapotrzebowanie na Ukrainie, ale też tutaj na miejscu?
Mhm. Caritas w Polsce przygotował taką akcję Paczka na Ukrainę. Ona cały czas trwa. Mamy nadzieję, że jeszcze uda nam się wysłać wiele transportów, które no, z całej Polski, ale również i z naszej diecezji właśnie płyną tam. Wysyłamy no, to, co jakby najbardziej potrzebne człowiekowi, a więc żywność. Dodam, że paczka została jakby tak przygotowana, jest lista produktów, które tam się powinny znaleźć, żeby pomóc tym osobom przetrwać jakiś taki dłuższy czas. To są rzeczy o dłuższym terminie przydatności, to są rzeczy podzielne również, które można no, którymi można zadbać nie tylko o jedną osobę, ale dajmy na to o rodzinę, która potrzebuje tej pomocy. No i powiem tylko tyle, że to już chyba 2 tygodnie temu, może niecałe, wysłaliśmy takiego tira żywności. No, wysłaliśmy również i śpiwory, koce. To też takie rzeczy, które co prawda robi się cieplej, ale pewnie no, są konieczne do tego, żeby człowiek mógł gdzieś głowę skłonić i próbować może chociaż w jakiejś części przespać noc, kiedy jest no, niepokój na zewnątrz.
A czy w kościołach wciąż zbierane są pieniądze na rzecz Ukrainy?
Pieniądze na Ukrainę ostatnio były zbierane podczas Dnia Dobra, który mieliśmy 24 kwietnia. To był taki, chcieliśmy jakby no, po raz pierwszy zostało to wprowadzone i chcieliśmy też tym Dniem Dobra jakby pobudzić jeszcze bardziej serca osób do tego, żeby wspierać naszych braci na Ukrainie czy tutaj. No i myślę, że w jakimś sensie jak na pierwszy raz to nam się też udało.
Kiedy ksiądz rozmawia z Ukraińcami, którzy uciekli przed wojną do Polski, część z nich z pewnością mówi o tym, że chcą wrócić do swoich domów, do swoich bliskich tam na Ukrainie, ale część chce także zostać w bezpiecznym kraju i tak postrzegają Polskę.
Tak jest. Powiem tylko tyle, że w naszych placówkach no, przebywa około 50 takich osób z Ukrainy i mamy już takie przypadki, że osoby po prostu wróciły, że jednak gdzieś ta tęsknota czy myśl o tych, którzy tam zostali, którzy nie wyjechali, jest tak mocna, że po prostu wracają. Oczywiście w te rejony, które można w cudzysłowie nazwać bardziej bezpiecznymi. Natomiast mamy też również takie osoby, które po prostu chcą tu zostać. Jesteśmy w trakcie przygotowywania takich mieszkań dla Ukrainy, o których pewnie też już wspominałem przy naszym wcześniejszym spotkaniu. Prace, można by powiedzieć, powoli, powoli dobiegają końca. Jeszcze będziemy musieli to wyposażyć.
A ile będzie takich mieszkań?
12 mieszkań. Liczymy, że tam w każdym z tych mieszkań przynajmniej 3 osoby znajdą schronienie, a więc no, około 48 osób powinno tam mieć godziwe, a powiedziałbym, że może bardzo dobre warunki do życia.
Chciałbym teraz nieco zmienić temat. Przygotowując się do naszej rozmowy, znalazłem taką dość niepokojącą informację, tyle że z Włocławka. Tamtejsza Caritas nie ma żywności dla najuboższych włocławian. W związku z dynamicznym wzrostem cen żywności wielu producentów wycofało się z umów, a duża ich część ma problemy z produkcją wymaganej ilości żywności. Czy podobne problemy pojawiły się także w sosnowieckiej Caritas?
Powiem tak, że do tej pory no, mamy tę żywność, widzimy, że to nie jest to, co na początku, a więc kiedy musieliśmy bardzo mocno wesprzeć nasz zespół pracowników magazynu wolontariuszami, żeby to wszystko jakby przerobić, a więc wszystko posortować, poukładać, przygotować do tych transportów. Jest jej mniej, natomiast jak na razie jeszcze nam się udaje tę żywność pozyskiwać, chociaż myślę, że słowa tutaj płynące z Włocławka no, dają jakieś takie światło, że może tak się dziać. Natomiast Caritas w Polsce nie śpi, tylko no, szukamy bardzo różnych rozwiązań. Jednym z takich rozwiązań będzie na przykład taka karta do sklepu przedpłacona, gdzie już te osoby nie będą musiały przychodzić po żywność, często stać w długich kolejkach, bo tych osób przychodzi sporo, tylko będą mogły przyjść sobie do danej sieci, która no, podjęła z nami taką współpracę i po prostu tę żywność kupić. Będą również bony o mniejszej wartości, takie bony na start, bo dodajmy, że te osoby ciągle też przebywają. Ja mam w zasadzie, można powiedzieć, jeżeli nie codziennie, co kilka dni pytanie jeszcze o możliwości zakwaterowania takich osób, więc widzimy, że jest mniejszy napływ, ale on cały czas trwa.
I tutaj musimy postawić kropkę. Czas naszej rozmowy dobiega końca. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był dziś dyrektor Caritas Diecezji Sosnowieckiej, ksiądz Tomasz Folga. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, szczęść Boże.
Radio Katowice.